Są dwa powody, powody, tak wychodząc od dwóch.
Mhm.
Jeden to jest tak, że oni za chwilę będą, będą muszą inwestować. Jeden, wynika to tak, że większość firm musi się zdywersyfikować biznesowo, dlatego że pandemia, wojna pokazała, że stoją na glinianych nogach. Bo pracują w jednej kategorii, w jednym rozwiązaniu, mają jeden produkt, którego zmiana powoduje, że za chwilę może go nie być albo nie być potrzebny. Tak? A mają duże, a, a druga rzecz, no mają duże ilości czasami gotówki, które są w bankach, które nie przynoszą rozwiązania. Drugie, to co jest za chwilę, że będą musieli, to są globalne trendy. Globalne trendy pokazu- i wymagają na przedsiębiorcach na przykład dostosowania się do zrównoważonego rozwoju. Czyli z, mamy, główną wytyczną jest zejście, redukcja C O dwa. Mamy zejść z temperaturą na świecie, pra-, dziś już nie o półtora procent, tylko o dwa i pół procent, co oznacza, że musimy zredukować w samej Unii Europejskiej o czterdzieści procent dwutlenku węgla.